Witajcie, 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 moi kochani. Witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Dzisiaj dla Was mam odcinek z Córki Księżyca, gdzieś dziesiąty? Dziesiąty, już dziewiąty graliśmy. Dziesiąty to jest drugiego sezonu. Mia z przyjaciółką idą na przyjęcie Benego Barta. Pamiętamy, jak się skończył poprzedni odcinek. Ogólnie to Córki Księżyca nie było już, no tak ponad tydzień nie nagrywałam odcinka, także myślę, że warto to odświeżyć. Pewnie są osoby, które też na Córkę Księżyca czekają, więc już dla Was buziaki i bez przedłużania zaczynajmy. Mam nadzieję, że się wszystko ładnie włączy. Ten odcinek będzie fajny, na pewno. Zbieg okoliczności się nazywa rozdział. Okej. O, jeszcze tak na szybkości, na wstępie powiem, że będzie przeplatanka. Co to znaczy? Bo ja tak mówię, potem myślę. <laughs> Przeplatanka oznacza tyle dla Was, kochani moi, że będę wstawiała na zmianę Córkę Księżyca, na zmianę z właśnie cieniami z Saint Fortu. Będzie odcinek, będzie tak, Córka Księżyca, cienie Saint Fortu, odcinek z tego, odcinek z tego i tak na zmianę, więc jak będziecie, więc żebyście nie musieli zadawać pytań i się zastanawiać, kiedy co będzie, no to następny będzie odcinek z cieni. Ale już bez przedłużania, grajmy. Tutaj nie ma nic. Louis odłożył kolejną teczkę na stos już sprawdzonych. U mnie to samo. Obaj westchnęli, po czym wrócili do dokumentów. Cieszę się, cenię wasz trud. Kamila, a co u ciebie? A oni Trevora szukają. No to by się mocno zdziwili. <laughs> Ale czekajcie, czekajcie, czekajcie. Bo oni są w redakcji, a ja z Wiktorem chcę jechać do redakcji, tam go ukryć. Czy nie będzie z tego jakiegoś przypału? Kurde, słabo. W komputerze masa różności, Mr. Bow. Ale w godzinę półtorej się z tym uporam. Dlaczego z tak istotnymi dla nas zajęciu nie biorą udziału wszyscy dziennikarze? Oni mają specjalne prawa? Kamila nic ci nie powiedziała? Trevor przepadł. Nie można się do niego dodzwonić. A Mia, nasza Felicity for Now, też zaginęła? Jejku, on mnie tak nie lubi, zresztą z wzajemnością.
Ale to jest po prostu niepojęte. Mówi o mnie z taką pogardą i ma taką minę, jakby chciał, jakby najchętniej po prostu mnie zabił. <laughs> Dobra, no może nie zabił. Najchętniej chciałby, żeby mnie wywalili z dnia, nie z tego świata. Niedoczekanie. Louis, dlaczego jesteś taki wredny? <laughs> No nieźle. No może dlatego, że on po prostu taki jest. Mia szuka Trevora. Oprócz tego wydaje mi się, że ma jakieś problemy. Oj, żeby pan tylko wiedział, jak wielkie. Była bardzo zdeterminowana, kiedy rozmawialiśmy przez telefon. A, nie ma mnie tu, a mogę się przebrać. A, twarz mi się zmieniła, nie. Przebierzmy się. Dawno się nie przebierałam. Zmienimy włosy na... Wiecie, które? Blondie. Nie te, tylko te poukładane. Te śliczne, o. Co jeszcze, co jeszcze? To już miałam tyle, to niektóre ciuchy miałam bardzo mało razy, a niektóre miałam dużo razy. Ej, może tak. Ładnie? Tylko zmienię dodatek. O, tak dobrze jest. Była bardzo zdenerwowana, kiedy rozmawialiśmy przez telefon, więc nawet nie prosiłam, żeby przyjechała. Louis, nie nudź. Pociesz się tym, że my będziemy mieli dodatkowy dzień wolnego, oni nie. Wolne, to super, szczególnie, że każdy taki dzień jest dla mnie na wagę złota, Mr. Bow. Oczywiście będziecie mieli wolne, kiedy zechcecie. Ale najpierw trzeba wszystko zrobić. Trzeba wszystko zrobić. Do roboty, Louis. Naprawdę Simon nie jest przystojny. Mój stosunek jest do niego podobny jak do w Sekrecie Niebios do Andy'ego. <laughs> O ile tutaj już znalazłam crusha Wiktora w pierwszym odcinku, w Sekrecie mam Lucka, to w cieniach jeszcze nikogo nie mam, a już będzie leciał trzeci odcinek. Ale ja powiem Wam, że w cieniach chcę znaleźć kogoś naprawdę wyjątkowego, więc nie będziemy się śpieszyć. Jeśli w pierwszym sezonie nie będzie nikogo, trudno, w drugim nie będzie, w trzecim nie wiem. Nie no, wiecie, o co mi chodzi. Chcemy poszukać dobrze. Jak ja, jak Juliusz Cezar, mogę robić kilka rzeczy jednocześnie? Wcale mnie nie bawi to, co mówisz, Luisie. Mówić, kartkować papiery i najlepiej uciekaj stąd.
Czym jeszcze chciał pochwalić się Zecer, nikt się nie dowiedział, bo rozległy się głosy. Czy to ja z Wiktorem? Proszę, nie. Nie, nie. Nie. Nie, to my. <laughs> Mija, ostrożniej. Nie wiem, jaki on jest. Trzymaj go. W biurku pisma dziennie z tego świata wpadli Mija i Wiktor. Ciągnęli za sobą coś włochatego, opierającego się i warczącego. Kurde. Ale naprawdę, kochani, zabranie go do Wiktora było strasznym pomysłem, ponieważ on już i tak trzyma Triszę, która tak, no, niespecjalnie w dobrych warunkach tam trafiła. Czym ja u niego mieszkam, nie można nadwyrężać dobroci chłopaka, jak on jest taki miły i dobry i się na wszystko zgadza, do tego, że ma dobre serce i w ogóle. Nie możemy tego nadużywać. Na pierwszy rzut oka wszystkim wydawało się, że to duży pies. Ojejku. A potem zwierz szarpnął się ze szczególną siłą, wyprostował się i wtedy mieli szansę obejrzeć go lepiej. Rrrra! Aj. No w sumie taki dość potężny jako ten wilkołak. Wszyscy krzyczeli jednocześnie. A! O matko! Boże! Co to? Czekaj. Złapię go za łapę. Trevor, przestań. Dlaczego on jest taki ciężki? Ach ty, ja cię pogryzę, <laughs> Trevor. Nie, spokojnie. No, jest ciężki, bo jesteś malutka. Trevor, przestań, może się uspokoi. Wampir obezwładnił zwierzaka, powalił, przycisnął do podłogi. Wiktor naprawdę mi imponuje. Niby ma taką posturę, wiecie, taką raczej chudziutką, taką raczej tego. Nie dość, że jest szarmancki, nie dość, że staje w swojej obronie, to jeszcze jest silny. No, to jest ideał mężczyzny w <laughs> wampirach, Boże. W Córce Księżyca to jest ideał. Pozostali przywarli do ścian. W głowie mi przemknęła myśl. Nigdy bym nie przypuszczała, że Wiktor jest tak silny. O to, co znaczy dorosły wampir. No widzicie? Naprawdę, ja jestem z tymi bohaterami utożsamiam, bo ja o tym sam pomyślałam tylko wcześniej. Wiedziałam po prostu. Spojrzała na kolegów. O, do licha, co tu robicie? No, o. Akt drugi. Te same postaci mija scena? Nie ma. Wrrr. Wilkopodobny stwór szapnął się. Gdybym nie wiedziała, że to Trevor, to bym się troszkę tego bała.
Wiktor trzymał go mocno, objąwszy od tyłu i przycisnąwszy jego łapy do tułowia. Trevor, przestań, to ja, Mia! Wrrr. On ciebie nie poznaje. Trzymać Trevora, trzymajmy go. Uspokójże się! Chwyciła szyję oszalałego kolegi, ale ten rzucił głową. Dziewczyna odleciała w bok. Rrrr. Do diabła! Spróbujmy hipnozy teraz. Mia trzymała dziennikarza za skronie. Chwyciła jego spojrzenie. Zaszeptała, żeby pozostali nie słyszeli. Spać, śpij, Trevor. Dar księżyca. Tak to byłby dar krwi. Wilkołak próbował odwrócić spojrzenie, ale nie dał rady. Śpij, zwiotczał. Trevor? Jąkając się, redaktor zdołała jednak zapytać, dlaczego nazwałaś go Trevor? Wyjaśnienia później, trzeba go zamknąć. Do piwnicy, tu jest piwnica. Prowadź. Pozostali za nami. To nieźle im wieczór urządziłam, bardzo interesująco. Najpierw, bo coś czuję, że ten odcinek będzie podzielony jakby na dwie części, że jedna będzie wyjaśnianie tego wszystkiego o Trevorze, a druga to pewnie będzie ta impreza u Benego. Simon, nie odwracając się od kosmatej istoty plecami, <clears throat> skierował się w stronę schodów. Oszołomiony Mr. Bow stał, trzymając się za głowę. Kamila zemdlała, a Louis uciekł na ulicę. Nie! Droga krwi. Dziewczyna dogoniła Zecera. Puść! Stój! Nie zdołał wyrwać się z rąk Mii. Louis, nie trzeba. Pociągnęła chłopaka w ślad za Simonowi Wiktorem. Okej? Simon pewnie jest zazdrosny o to, że przyszłam ze swoim chłopakiem. Tak nie mało mnie szans. Smutne, ale prawdziwe. Wybacz, ale będziemy musieli pogadać. Po drodze dziewczyna pomogła szefowi pisma podnieść Kamilę. Biedna kobieta. W piwnicy było kilka pomieszczeń. W najbliższym znajdował się gabinet Zecera. Niektóre były zawalone różnymi śmieciami. Jedno było puste, w nim zamknęli Trevora. Mia zadzwoniła do Maxa, ten obiecał, że niebawem przyjedzie. Wtedy dziewczyna postanowiła przeprowadzić poważną rozmowę z kolegami.
Muszę zeznać, że sama dopiero niedawno się o tym wszystkim dowiedziałam. Wszyscy z obawą patrzyli na Wiktora, to na drzwi, za którymi zamknięto dziennikarzy. Porośniętego sierścią i mającego pysk pełen kłów. Są na świecie wilkołaki, lykantropy. Kurde. To aż brzmi nieprawdopodobnie, jak ja o tym im mówię. Trevor jest teraz jednym z nich. Istota za drzwiami to... Tak, to Trevor. Poczekajcie trochę, a się przekonacie. <clears throat> Mia, Fal chyba podjechał, pójdę po niego. Tylko się może nie pobijcie. Kurde, ja wolałabym pójść z Wiktorem. Znaczy się, wiadomo, że nie mogę w tej sytuacji, ale ja cały czas mam wrażenie, że jak on pójdzie gdzieś z Maxem, no nie, się spotkać i w ogóle, to oni mogą mieć ze sobą złe stosunki przez to, że tak wszystko się stało, że jest nienawiść wilkołaków wampirów. Nie powinni na sam gadać. Ale już dobra. Gdy tylko Van Aert wyszedł, Zecer znów zaczął się denerwować. W co ty nas wciągnęłaś? Psst. No, w sumie to nie do końca ja, bo to ktoś chciał, żebym przyszła na maskaradę i od tego się wszystko zaczęło. Gdyby nie ta jedna maskarada, nie byłoby mnie teraz tutaj. Prawie krzyczał. Co do licha ciężkiego w ogóle się dzieje? Cicho. Co teraz robić? Porozmawiać z Louisem, wymierzyć Louisowi w policzek. Nie no, serio, uspokójmy go, nie będziemy go bić w takiej sytuacji. W ogóle. Dogadajmy się z nim. Dyplomacją. Przestań, Trevor. Zaraz wszystko ustalimy. Nie jest tak źle, jak się wydaje. Tak, widzę. Może bez ironii by się obeszło. Nic wam nie grozi. Cicho, nie krzycz. Kamila się ocknęła. Mia spojrzała na kolegów. Dobrze, że mi się udało. Nie pojęli, jak uspokoiłam Trevora i zatrzymałam Louisa. Do piwnicy zszedł Max, niosąc sporą torbę. No hej. Cześć. Jak tam dalej pójdzie, całe miasto dowie się o tym, o czym nie powinno. No i to prawda, bo ciągle ktoś się nowy dowiaduje, przez to, że się tyle wampirów naraziło i są te porwania i ciągle się ktoś nowy dowiaduje. I jest źle.
Wybacz mi. Nie gadaj bzdur. Ostrożnie ze słowami, Fal. <laughs> Sorry, Mia. Wiktor mnie broni, jaki on jest słodki. <laughs> Nie jesteś winna, po prostu zbieg okoliczności. Gdzie ukąszony? Trevor pokaże. Idziemy, ale jego nie ugryziono, oberwał pazurami. Czyli ślina przypadkiem znalazła się we krwi. Wiktor, ty już wszystko wszystkim wyjaśniłeś? Nie. Max skinął głową. Aha, więc zaczynamy. Panowie i szanowna pani Kamilo. Po pierwsze, jeśli postanowicie o tym opowiadać komukolwiek, będą was uważali za wariatów. No, w sumie to prawda. Albo zabiją. Po drugie, wampiry i wilkołaki od setek lat skrzętnie chronią tajemnice swego istnienia przed ludźmi. I wampiry? Aha, i nie bądźcie naiwni, wszystko mają pod kontrolą. Nie wy pierwsi się dowiedzieliście, nie ostatni. Po trzecie, jeśli nie robić głupstw, to z tą informacją można żyć, jak dotychczas. No, niby tak, ale jednak jest to szokujące. Nie trzeba się bać, nic się nie zmieni. Podszedł do Trevora, wyjmując z torby długi łańcuch. Mia, jesteś wampirem? Wilkołakiem? Pół wampirem, pół człowiekiem. Nie. Jak się z tym czujecie? Pewnie byłem psychicznie gotów na coś podobnego. To niewiarygodne. Całe życie wierzyłem w cuda, miałem nadzieję je zobaczyć. I to okazało się, że one są. Oczy mistera Bo ujawniły się jak u dziecka, które zobaczyło elfa. Nie było w nich strachu. No a czego oczekiwać od właściciela pisma o takiej nazwie? Ja też zawsze wierzyłam we wszystko, co nadprzyrodzone. Redaktor była przestraszona, ale w jej spojrzeniu było coś uduchowionego. Louis milczał. On akurat pewnie nie podziela ich zachwytów. On w ogóle zwykle ma bardzo zły humor.
Mi się wydaje, że on lubi docinki, dla niego to jest taka zabawa, takie... Lubi tak trochę wyzłośliwiać się. Wszystko to nie mieści mi się w głowie. A żebyś wiedział. Mia, a twoja historia o błędnych ogniach? W głosie szefa brzmiała nadzieja. To nie wymysł? Czysta fantazja. Co tu robicie w środku nocy? Obiecajcie, że zachowacie to dla siebie. Wiadomo, co robią. Pewnie poszli szukać Trevora, tak jak my. Lepiej powiedzieli, żeby zachowali dla siebie. Oczywiście, wszystko rozumiemy. A ponadto, jeśli będzie trzeba, będziemy mogli zamaskować artykułami całą tę organizację. Klub społeczności. Louis z niedowierzaniem spojrzał na szefa. Nie jestem idiotą, będę milczał jak ryba. Simon po prostu skinął głową. Będziemy milczeć, Mia. Zapewniam o tym swoich przyjaciół. Proszę. Mia dotknęła dłoni Kamili. Nie bój się ich. A propos, co tu robicie w środku nocy? Widzisz, jutro, raczej już dziś, odbędzie się kolejne przesłuchanie w sprawie Western Union i Trash i naszego kredytu. A ja myślałam, że chodzi o Trevora. Mój prawnik poradził sprawdzić wszystkie papiery, na których jest mój podpis. Upewnił się, że wszystko w porządku z dokumentacją podatkową, rozumiesz? Aby jeśli adwokat będzie wnioskował o jakieś inspekcje, nie mogli nam niczego zarzucić. Więc i prosiłem ludzi o pomoc sprawdzić dokumenty i za jednym zamachem wyrzucić niepotrzebne. Czyli niebawem może pojawić się inspekcja? Raczej nie, ale hipotetycznie. Tego jeszcze brakowało. Z pomieszczenia gdzieś znajdował się Max, gdzie Max zajmował się Trevorem, wyjrzał wampir. Wiktor. Mia, z inspektorami nie będzie problemu. Mia, co ty masz z tym wszystkim wspólnego? To przyjaciele, tak już wyszło. Trzeba im zaufać, ale nie wolno mówić wszystkiego. Pamiętacie moje pierwsze artykuły o maskaradzie i napadzie wampirów? Tak wszystko się dla mnie zaczęło. Potem zaprzyjaźniłam się z kilkoma wilkołakami. Aby zmienić trochę temat, Mia opowiedziała o swojej roli w historii z bankiem. Potem podeszli Max i Wiktor.
Co z nim? Będzie żył. Kiedy się ocknie? Myślę, że za parę godzin. Dobrze, że będzie... No, czyli w sumie oprócz tego, że będzie wilkołakiem, będzie musiał tylko jakoś nauczyć się samokontroli. Ale nie uda się z nim pogadać. Trevor niczego nie poznaje. Zmiana w wilkołaka to złożony proces. Przez parę dni będzie agresywny. Teraz to zwierz, niebezpieczny i głodny. Propozycja? Piwnica, mocne drzwi, z ulicy nikt go nie usłyszy. Zostawimy go tutaj. Ja będę go pilnował. A potem on czegoś potrzebuje. Zapytajmy się może, czy czegoś potrzebuje, czy możemy jeszcze jakoś mu pomóc. Lekarstwa, jedzenie? Nie martw się, wszystko, co mu jest potrzebne, przywiozłam. Potem tak, trzeba mu będzie kupić mięsa, postawić wodę w misce. Jasne. Można liczyć na pomoc twoich kolegów? Nie zwariują od tego widoku? Nie, chyba to nic, zaraz zapytam. Dziewczyna wróciła do zespołu redakcyjnego, patrzyła na zegarek. Już prawie ranek, a Trisha tam sama. O nie, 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 to bardzo źle. Skoro jest już prawie ranek, Wiktor, jak wyjdziemy na słońce do samochodu, Wiktorowi się coś stanie i do tego jeszcze jestem niewyspana. Masakra. <laughs> Chociaż ja się powinnam martwić chyba innymi rzeczami niż tym. Muszę jechać. Max zostanie z Trevorem. Droga dyplomacji. <clears throat> Można liczyć na waszą pomoc? Nic skomplikowanego. Pójść po mięso, posiedzieć pod drzwiami, póki Max odsypia. Mia starała się mówić miękko. Koledzy są teraz poddenerwowani, trzeba ich uspokoić. Max nie będzie miał czasu martwić się ich histeriami. Wystarczy mu kłopotów z Trevorem. Tak, tak, oczywiście, jakże moglibyśmy zostawić tak Trevora. Pozostali pokiwali głowami. Mr. Bow nawet się uśmiechnął. Szaleństwo, wyglądają na stworzonych, niezbyt pewnych siebie, ale nie ma ani strachu, ani paniki. Szef w ogóle jest nie do ruszenia. Z kim ja pracuję, przejawiają jakiś niezdrowy entuzjazm. Choć może i to lepiej. Podziękować Maxowi, podziękować Wiktorowi. I jak myślicie, co wybiorę? Oczywiście, że Wiktorowi, bo on ze mną pojechał i ma trochę łatwiejsze zadanie niż Max. Chociaż Maxowi też dziękuję, ale nie można obu, więc Wiktorowi, bo to mój chłopak. I muszę chłopakowi dziękować, muszę mieć lepsze relacje z nim. Wybrawszy chwilę, kiedy nikogo nie będzie koło niej, <clears throat> dziewczyna podeszła do wampira. Wiktor, dziękuję, sama nie uratowałabym Trevora. Maleńka. Uuu, jejku.
To jest takie urocze. <clears throat> Objął Mię, dotknął jej włosów. Przecież nie jesteś sama. Jak on się uśmiecha tak delikatnie. Wiem. Ojej, jak pączkowo się zrobiło. Ta muzyczka oznacza tylko jedno, jesteśmy w domu Wiktora. <laughs> Ja już ta muzyczka po prostu... Mia czuła się trochę podtłoczona. Tak czy inaczej, ale właśnie dzięki niej Trisha dowiedziała się o wampirach i wilkołakach. Dowiedziała się teraz i teraz mogła być w niebezpieczeństwie. Okazać się w niebezpieczeństwie. Bo <clears throat> źle przeczytałam, ale już dobra. Poza tym dziewczyna czuła odpowiedzialność za Trevora. Oczywiście sam sobie znalazł nieprzyjemności, ale to jest cała zasłona pisma. Jest teraz w to wciągnięta wina. Winna jestem tylko ja. To ja przekonałam Wiktora, żeby przywieźć Trevora do redakcji. Pocieszało ją to, że jednak uratowała dziennikarzowi życie i pomogłam sprawdzić się z tym bankowym przekrętem. Czyli nie jestem jednak taka zła. Wiktor kolejny wieczór zajmował się poszukiwaniem wampira, który napadł na Trishę. Max dbał o to, żeby głodny i w dosłownym sensie zwierzony Trevor nie wyrwał się na wolność. A dziewczyny wybrały się na imprezę Bennego Barta. I w tym momencie kończymy pierwszą część tego odcinka, także buziolce, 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 druga część będzie już o imprezie. Także papatki, kocham Was!